Siemanko, z tej strony Bartek, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku, jeszcze tego nie mówiłem, ale odpalę Withera. Niestety nie mogłem nagrać, jak mi się, robiłem wszystko zbroję, enchanting, bo ni niestety, ale mi się nie nagrało. dwunasty level, wszystko powbijałem levele, zbierając kwarc, który mam tutaj, stack i trzydzieści siedem. I właśnie idę do Netheru odpalić Withera. Do tego zostawcie lajka, tylko sobie jeszcze zenchantuję może łuk. Pójdę do Netheru, wtedy wezmę. Dobra, wziąć. Wezmę najlepsze. Niestety nie, nie udało mi się lepszego enchantingu zrobić. Dlatego mam tylko takie, odłożę wszystkie itemy. No i co? Nakładam zbroję i lecę. Okej, tak więc ja już jestem w Netherze. Odpalę go tutaj w ścianie, żeby mi tutaj nic nie zniszczył, żeby nie odleciał. Myślę, że jestem już tutaj daleko. I nie właśnie zastanawiam się, od boku czy od góry? Pewnie lepiej będzie od boku. Pierwsza. Druga. Trzecia. Okej, tak więc odpaliłem Withera. Strzał nie mam i ja zapomniałem o najważniejszym. Dobra, nie wiedziałem, ile mam H P, bo nie pokazywało. No i właśnie gdzie ja się odrodziłem teraz. Tuż nad domkiem chyba. Bo już kilka razy ginąłem, to pamiętam. Idę szybko go lepiej wysadzić. Tutaj musi być pod tym odcinkiem jedenaście w górę. To już będzie koniec sezonu. Znaczy, to będzie sezon pierwszy, koniec już go. Będzie spokojnie sezon drugi. W którym niestety, ale będę musiał zabić smoka, pewnie. Jeszcze to nie jest ustalone, tak więc... I właśnie teraz gubiłem tego Withera.
Chwila, czy to było gdzieś tutaj? To chyba sk- były schody tutaj. Nie, no, jestem przekonana na sto procent, że tutaj jest. Ale jak ja bym go nie znalazł. Dobra, jest. Zostaw mnie. Nie wal we mnie, no. Chwilę, ja, ja stąd wyjdę i już się... Okej, nie wiem, jakim cudem tam się odrodziłem. Ale lecę go dalej walić. Możliwe, że mi się go nie uda rozwalić, dlatego zostawcie tutaj jedenaście łapek w górę. Dobra, wali we mnie po raz kolejny. Gdzie on jest? Chwilkę, ja się podbuduję, nie wiem, ile mam H P. Tylko że... Chwilkę, się może lepiej zakleję to. Dobra, spróbuję ponad jeszcze dużo razy. Albo wiecie co, może zobaczymy się, kiedy będzie już miał połowę życia, tak więc... Chwilowo cześć. Okej, właśnie chyba go rozwaliłem. Tak, rozwaliłem już go. Dobra, mam gwiazdkę. Dobra, tak więc rozwaliłem Withera. Tak więc udało mi się rozwalić Withera. Bo powiem szczerze, było bardzo ciężko. Może zrobiłem sobie jeszcze beacon. Chwila, jak się robiło beacon, bo nie pamiętam. A, trzy opcje, to może... No nie, w sumie w tym odcinku zrobię beacon szybko. Pójdę szybko w piach.
No i tak więc musicie zostawić za to lajki dużo. Ja specjalnie go dla was rozwalałem. Nie widziałem, ile mam H P, bo ponieważ zniknęło i niestety musiałem dopiero wam pokazać dopiero pod koniec. No i cóż no. Rozwaliłem Withera. Idę właśnie zrobić beacon. Wykopię obsydian. Dobrze, nagrywa się. Szybko przepalę sobie piach. Bardzo dużo tego netherowego gówna. Teraz to wyrzucę tylko. Potrzebuję drewno. O nie, węgiel sobie wezmę. I robi się szkło. Chwila i, i wiadro, tak? Tak. Po prostu zniknął pasek z, z życiem jego i nie mogłem go zajść. Cały nether prawie zniszczył i już myślałem, że się wydostał, bo on już tam wyszedł. Tylko zrobię tak coś, żeby woda się tak tutaj tylko rozlewała. A, pod spodem nie ma już, to więc... Może kiedy będzie sezon drugi, to może zrobimy cały beacon. Nie jestem pewien. Zobaczymy. Na razie zrobię tylko taki beacon. Żelaza aż tak dużo nie mam, to nie zrobię. Dobra, tyle chyba wystarczy. Dobra. To więc mam beacon, czyli magiczną latarnię. Tutaj zrobiłem sobie takie. Nie będę go stawiał, włożę sobie może lepiej go do skrzynki. Tak więc, jeżeli filmik Wam się spodobał, to zostawcie lajka, suba i napiszcie komentarz hashtag Wither, to przypnę Wam serducho. Tak więc, cześć.